Żyjemy w nowej motoryzacyjnej erze postępującej elektryfikacji, hybryd i downsizingu. Analogowe supersamochody z wolnossącymi V12 są na wymarciu, zastępowane przez kolejne pokolenia obiektów marzeń. Każda motoryzacyjna era ma swoje ikony i bezapelacyjnie takimi właśnie symbolami obecnej ery są przedstawiciele tzw. Świętej Trójcy hipersamochodów. Porsche 918, Ferrari LaFerrari oraz McLaren P1. W końcu przyszedł czas, by na powagowanych nimi się zająć, omówić je, przeanalizować i porównać. Zaczynamy od Porsche, bo to Niemcy jako pierwsi zaczęli pracę nad swoim hiperautem nowej generacji. Jeśli jesteście gotowi na ekscytującą dawkę technikaliów, koni mechanicznych i prędkości, to zapnijcie pasy, jedziemy. Na początek musimy zadać sobie jedno z najbardziej fundamentalnych, filozoficznych wręcz pytań. Dlaczego? Świat się zmienia. Czy tego chcemy, czy nie, zarówno z powodu rzekomo kończących się zapasów ropy naftowej, jak i globalnego ocieplenia klimatu, zostały nam narzucone ograniczenia w kwestii silników spalinowych. O ile w przypadku marek, które w swoim portfolio mają szeroką gamę modeli, transformacja tym spowodowana nie musiała być aż tak trudna, wystarczy bowiem tworzyć bardziej ekologiczne napędy, o tyle w przypadku marek czysto sportowych okazało się to nie lada zagwozdką. Nie możemy tak po prostu przejść na bardziej ekonomiczne napędy, bo Porsche całą swoją historię i pozycję na rynku związało ze sportem, więc w obliczu nowej ery trzeba było wymyślić sposób, by taką motoryzację zachować, by móc w nowej rzeczywistości dalej sportowe obiekty marzeń tworzyć. Mowa o okolicach 2008-2009 roku. Produkcja flagowej Carrery GT zakończyła się w 2007 roku, wypadało więc na dobrą sprawę lada moment ogłosić jego następcę. Tak też postanowiono uczynić i niespodziewanie już w 2010 roku zaprezentowano koncept car nazwany Porsche 918 Spyder Hybrid Concept. Absolutnie cały motoryzacyjny świat był w szoku. Flagowy, najszybszy supersamochód niemieckiej marki miał być hybrydą wspomaganą elektrycznym silnikiem. W tamtym czasie nikt się nie spodziewał, że jakikolwiek poważny gracz na rynku hipersamochodów odważy się na taki krok, a Porsche nie dość, że taki prototyp zbudował, to w dodatku kompletnie pozamiatał obiecanymi osiągami. 800 koni mechanicznych, 300 km na godzinę i spalanie benzyny na poziomie 3 litrów na 100 km.
Ludzie zbierali szczęki z podłogi i nikt nie mógł uwierzyć, że to się dzieje naprawdę i jest to możliwe. Problem jednak polegał na tym, że Porsche również nie wiedziało, czy jest to możliwe. Wiecie, Porsche, chcąc ogłosić następcę Carrery GT, trochę się pospieszyli i stworzyli concept car w pełnym tego słowa znaczeniu. To była koncepcja, wizualizacja pomysłu, który siedział im w głowie. Połączenie silnika spalinowego z silnikiem elektrycznym, które przełączałyby się między sobą w zależności od zapotrzebowania, zapewniając ekonomiczny i ekologiczny napęd oraz sportowe osiągi. Na papierze, w kadzie i teoretycznych wyliczeniach ma to sens. Natomiast czym innym jest faktyczne stworzenie tak kosmicznie skomplikowanego napędu i doprowadzenie go do bezawaryjnego działania w cywilnym, seryjnie produkowanym samochodzie. Odbiór genewskiej prezentacji i aplauz, jaki wokół Porsche się zrobił, był jednak tak wielki, że Niemcy nie mieli wyjścia. Maksymalnie w przeciągu kilku lat musieli stworzyć coś, czego nikt dotąd nie osiągnął. Sportowy samochód z krwi i kości, który zadowoli się znikomą ilością paliwa. Jak już jesteśmy w temacie paliw i tankowania, to BeSafe, który jest partnerem tego filmu, ma dla Was vouchery na tankowanie o wartości 300 zł. Wystarczy wejść na besafe.pl i skorzystać z najszybszego kalkulatora ubezpieczeń OC i AC. Należy podać numer rejestracyjny auta i datę urodzenia właściciela, by poznać cenę ubezpieczenia. Wszyscy klienci, którzy skorzystają z promocji i kupią ubezpieczenie samochodu, dostaną w prezencie voucher na tankowanie o wartości 300 zł. Można więc powiedzieć, że z automatu ubezpieczenie staje się 300 zł tańsze, bo przecież i tak każdy właściciel auta tankować musi. Wszystkie szczegóły wraz z linkiem niezbędnym do uzyskania prezentu znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz wracamy do tematu tego odcinka. Porsche zakasało więc rękawy i rozpoczęto proces inżynieryjno-projektowy. Kierownictwo zarządziło, że pierwszy gotowy i w pełni ukończony egzemplarz przeznaczony dla klienta ma zjechać z linii montażowej w przeciągu 3 lat. W nieco ponad 1000 dni niemiecki zespół musiał zamienić teoretyczną koncepcję w jeżdżący i działający samochód. A dodatkowo, poza spalaniem na poziomie około 3 litrów i mocą 800 koni, do wymagań doszło pobicie rekordu na Nürburgring w kategorii samochodu produkcyjnego. Nie lada wyzwanie. Aby nie wymyślać koła na nowo, a przy tym niepotrzebnie nie tracić czasu, zdecydowano się wykorzystać dwie gotowe niemieckie platformy do budowy nowego projektu.
Konstrukcję nośną i podwozie z Porsche Carrery GT i napęd z prototypu wyścigowego Porsche RS Spyder na czele z wolnossącą V8 o pojemności 4,6 litra. Celem spełnienia restrykcyjnych wymagań dotyczących ekonomiczności i spalania, spalinowy silnik będzie współpracował z dwoma silnikami elektrycznymi, jednym przy przednich kołach i jednym sparowanym z jednostką spalinową przed skrzynią biegów. Na wzór konstrukcji z Carrery GT główny napęd będzie zamontowany centralnie, a moc przekazywana będzie tylko na tylne koła, dzięki czemu cały układ będzie spoczywał za plecami kierowcy i nie trzeba będzie wykorzystywać wału napędowego do napędzania przednich kół, a dzięki temu kabina kierowcy będzie mogła być osadzona niżej, co obniży środek ciężkości. Z przodu natomiast, niezależnie od głównego napędu, użyty zostanie elektryczny silnik napędzający koła przednie. Dzięki temu nie tylko zyskujemy napęd na cztery koła bez wału napędowego biegnącego pod podwoziem, ale w dodatku zyskujemy wektorowanie momentu obrotowego. Mówiąc w skrócie, jeśli w czasie pokonywania zakrętu więcej momentu przekażemy na koła zewnętrzne, a wewnętrzne otrzymają mniej mocy, to zyskana w ten sposób trakcja pozwoli zacieśnić zakręt i pokonać go z większą prędkością. Tak sprytnie rozwiązany napęd będzie miał ogromny wpływ na jakość prowadzenia tego hipersamochodu. Na około 700 dni przed deadline'em Porsche miał gotowy napęd elektryczny wraz z pakietem akumulatorów o pojemności 6,8 kWh, pełne karbonowe nadwozie dla zrekompensowania masy akumulatorów, zawieszenie i większość podzespołów, które składają się na gotowy pojazd. Po złożeniu tego w całość jednak pojawiły się bardzo poważne problemy, które nie do końca zostały przewidziane na etapie projektowym. Po pierwsze, napęd nie mieścił się w komorze za plecami kierowcy. Skomplikowane połączenie spalinowego i elektrycznego napędu wraz z układem przeniesienia napędu poprzez skrzynię biegów na tylną oś w praktyce zajmowało po prostu zbyt dużo miejsca. Mimo skrupulatnego poukładania poszczególnych elementów, całość zajmowała mnóstwo przestrzeni, a to i tak był dopiero początek problemów. Bardzo ciasne upakowanie napędu oznaczało wielki problem z izolacją termiczną i zarządzaniem temperaturą. Duże nagromadzenie ciepła w komorze silnika przeniosło się na akumulatory umieszczone w podłodze za kabiną, więc te bardzo łatwo ulegały przegrzaniu, co z jednej strony oznaczało znaczny spadek ich wydajności, a z drugiej strony stwarzało zagrożenie samozapłonu.
Prace utknęły w martwym punkcie, a na horyzoncie pojawiła się wizja upadku tego projektu. Na co komu hipersamochód, który musiałby być wielkości busa, tak by odpowiednio odseparować elektrykę od sekcji spalinowej, jednocześnie usprawniając odprowadzanie ciepła na zewnątrz. Problem był naprawdę poważny i nie bardzo było widać sposobu na jego rozwiązanie. Okazało się jednak, że jedna kluczowa zmiana może całkowicie odwrócić losy projektu. Rozwiązaniem okazała się gruntowna modyfikacja wolnossącej V8, mianowicie odwrócenie umiejscowienia dolotu i wydechu. Praktycznie zawsze w silnikach widlastych mamy wspólny dolot umiejscowiony między rzędami cylindrów na środku, natomiast kolektory wydechowe znajdują się na zewnętrznych stronach silnika i tam rozpoczyna się wydech odprowadzający spaliny na zewnątrz. Jeśli przyjrzymy się samochodowi koncepcyjnemu, który został zaprezentowany w 2010 roku, to z łatwością zauważymy wydechy po bokach w tylnej sekcji nadwozia. Odwracając system przepływu powietrza w silniku, otrzymujemy zewnętrzny dolot, który dzięki chłodnemu powietrzu nie emituje ciepła do komory silnika i przez to nie nagrzewa układu elektrycznego, oraz centralny wydech umieszczony u góry. Do tego zamiast prowadzić wydech do tylnej sekcji nadwozia, to spaliny kierujemy od razu na zewnątrz. Dzięki temu bardzo efektywnie odprowadzamy ciepło, bo skupiony w jednym miejscu krótki wydech od razu odprowadza spaliny z dala od samochodu, a do tego oszczędzamy mnóstwo miejsca, nie musząc prowadzić układu wydechowego w tradycyjny sposób. To gruntowna modyfikacja silnika wymagająca przerobienia rozrządu i osprzętu, ale dzięki niej za jednym zamachem rozwiązano oba kluczowe problemy tego projektu, czyli zarządzanie ciepłem oraz miejsce w komorze. Początkowo obawiano się, że spaliny o temperaturze przekraczającej 900 stopni Celsjusza mogą stopić karbonowe elementy nadwozia. Symulacje udowodniły jednak, że odpowiednio ukierunkowane spaliny wydalane z wydechu z odpowiednią prędkością będą mieszać się z powietrzem przepływającym nad nadwoziem, co skutecznie obniży ich temperaturę. Po pokonaniu poważnych problemów wieku dziecięcego z około 500 dniami do planowanego czasu premiery, przyszedł czas na zajęcie się głównymi założeniami Porsche 918, czyli tym, by był piorunująco szybki. Układ elektryczny, mimo swoich niezaprzeczalnych zalet, do których dojdziemy za chwilę, ma jedną poważną wadę, mianowicie masę. Znane porzekadło mówi, że masa wrogiem przyspieszenia, natomiast mówiąc poważnie, faktycznie większy ciężar samochodu sportowego zawsze przekłada się na gorsze prowadzenie, niższą prędkość i ogólne uczucie mułowatości i braku zwinności, na dobrą sprawę niezależnie od tego, z jak wysoką mocą byśmy ją sparowali.
Dlatego w 918 dużo uwagi właśnie masie poświęcono. Tak jak wspomniałem wcześniej, całe nadwozie zbudowane jest z włókna węglowego, do tego przy okazji modyfikacji silnika przeprowadzono na nim kurację odchudzającą. Zastosowanie tytanowych korbowodów, magnezowych zaworów i nowych odlewów z cieńszymi ściankami w skrzyni korbowej oraz głowicy przełożyło się na masę całkowitą silnika na poziomie zaledwie 140 kg. Dodatkowo jednostka napędowa została ustanowiona częścią tylnej konstrukcji nośnej, co z jednej strony obniżyło masę, bo mniej wzmocnień wymagał sam monokok, po drugie zaś zwiększono tym samym sztywność nadwozia, co przełożyło się na polepszenie właściwości trakcyjnych. Ostatecznie udało się zejść z masą pojazdu do poziomu niemal idealnie 1700 kg, co jak na hipersamochód z najwyższej półki nie jest jakimś wybitnym wynikiem i elektronika robi tu swoje, natomiast imponujące jest to, że aż 80% masy spoczywa w dolnej połowie nadwozia. Wysoka masa więc została możliwie najlepiej zagospodarowana, tak aby maksymalnie obniżyć środek ciężkości, co ma niebagatelny wpływ, zwłaszcza w czasie pokonywania zakrętów. Do tego na jakość prowadzenia, oprócz wektorowania momentu obrotowego między kołami, wpływ ma również skrętna tylna oś. Tylne koła skręcają się o 3 stopnie kątowe w tym samym kierunku co przednie koła celem stabilizacji jazdy przy wysokich prędkościach oraz w przeciwnym kierunku względem kół przednich w czasie pokonywania wolnych zakrętów, dzięki czemu samochód mimo swojej masy staje się zwinny i zwrotny. Oczywiście nie zapomniano również o aerodynamice. Aktywny, unoszący się w górę tylny spoiler i aktywne otwierane klapy w grillu w zależności od zapotrzebowania sterują przepływem powietrza i generowanym dociskiem zarówno nad, jak i pod samochodem. W trybie Performance spoiler dodatkowo zmienia swój kąt natarcia o 8 stopni kątowych, by dodatkowo wzmocnić efekt aerodynamiczny. Sam tylny spoiler generuje do 326 kg docisku, co przy okazji oznacza, że musiał on być na tyle mocny i trwały, by taką masę utrzymać. Przyszedł czas na ostateczne testy i szlify. By upewnić się, że wszystkie podzespoły będą funkcjonować poprawnie w każdym środowisku, testy odbyły się na całym świecie w realnych warunkach. Porsche 918 zostało sprawdzone w mroźnej Szwecji, upalnej Afryce oraz na suchych i zapylonych pustyniach Nevady. Potrzeba było ponad 160 tysięcy kilometrów jazdy, by upewnić się, że wszystko działa jak należy.
Ostateczna, produkcyjna wersja zaprezentowana została na czas, zgodnie z planem, w 2013 roku na Frankfurt Motor Show. Limitowany do 918 sztuk Porsche kosztował ówczesne 845 tysięcy dolarów, czyli niemało. Co klienci dostawali w zamian? No cóż, pojazd otwierający zupełnie nowy rozdział w historii motoryzacji. Porsche 918 to pocisk na kołach o osiągach, które wprawiają w osłupienie. Przyspieszenie do setki zajmuje 2,4 sekundy, prędkościomierz dobija do 200 w czasie zaledwie 7 sekund i dociera aż do 351 km na godzinę. Nie suche liczby jednak robią największe wrażenie. Mimo potencjalnych korzyści nie zdecydowano się na użycie turbodoładowanego silnika spalinowego, bo najlepsze wrażenia z jazdy zawsze będzie dawał motor wolnossący. V8 o pojemności 4,6 litra kręci się do szalonych 9000 obrotów, osiągając moc 608 koni mechanicznych. W tandemie z silnikami elektrycznymi tworzy to zupełnie nową jakość, bo silnik elektryczny zaprzęgnięty do działania w imię prędkości wypełnia wszystkie luki tam, gdzie silnik spalinowy nie jest w stanie generować pełni mocy, czyli przede wszystkim w niskim zakresie obrotów i podczas zmiany biegów. Centralny elektryczny motor umieszczony przed skrzynią biegów oprócz dostarczania dodatkowej mocy służy jeszcze jako alternator i rozrusznik, natomiast przedni silnik elektryczny odpowiada przede wszystkim za realizację napędu na cztery koła i rozłącza się przy prędkości 200 km na godzinę, powyżej tej prędkości czyniąc z 918 samochód tylnonapędowy. Połączenie elektrycznego i spalinowego napędu daje łącznie oszałamiające 887 koni mechanicznych, jednocześnie osiągając średnie spalanie 3,5 litra benzyny na 100 km. Brzmi to jak marketingowe pierdolety, więc chciałbym się przy tym na chwilę zatrzymać. Jasne, ten samochód nigdy nie wskaże spalania na poziomie niecałych 4 litrów w momencie, gdy będziemy korzystać z pełni jego osiągów. Natomiast podczas delikatnej codziennej jazdy jest to nie dość, że osiągalne, to jeszcze w pełni realne i potwierdzone badaniami w cyklu 50% miasto i 50% trasa.
Wszystko dzięki bardzo sprytnemu zarządzaniu energią. Stosunkowo mały zestaw akumulatorów o pojemności 6,8 kWh starcza na przejechanie niecałych 30 km z prędkością maksymalną 145 km na godzinę w trybie w pełni elektrycznym i auto korzysta z niego głównie podczas jazdy miejskiej oraz w trasie, kiedy utrzymujemy stałą prędkość. W momencie zmiennej jazdy nadal to silniki elektryczne odpowiadają głównie za dostarczanie mocy, a silnik spalinowy działa częściowo jako napęd i częściowo jako generator. Po zaledwie 10 minutach jazdy z aktywnym silnikiem spalinowym zestaw akumulatorów zyskuje 80% naładowania, a pełne naładowanie od 0 do 100% wymaga zaledwie 2 litrów benzyny. Do tego Porsche wykorzystuje układ hamulcowy odzyskujący energię kinetyczną, który również wspomaga poziom naładowania akumulatorów. To jest wręcz fascynujące, jak za pomocą, owszem, skomplikowanego, ale mimo wszystko małego układu hybrydowego uzyskujemy z jednej strony samochód wybitnie ekonomiczny, a z drugiej strony bezkompromisowo sportowy w najlepszym tego słowa znaczeniu, z wolnossącą V8 kręcącą się do 9000 obrotów. Pikanterii dodaje fakt, że górny wydech emituje dźwięki silnika zaraz za naszą głową, co wprowadza doświadczenia dźwiękowe na jeszcze bardziej ekscytujący poziom. W trybie Performance, gdzie cały zespół napędowy nastawiony jest tylko i wyłącznie na osiągi, silniki elektryczne pełnią rolę takiego niewidzialnego maga. Z jednej strony za cały wachlarz doświadczeń audiowizualnych odpowiada spalinowy motor, a z drugiej strony magiczna elektryczna ręka powoduje, że kierowca doświadcza przyspieszeń znacznie wykraczających poza zdolności spalinowej jednostki i odczuwalne jest to zwłaszcza w kwestii dostępności momentu obrotowego. Wciśnięcie gazu powoduje natychmiastową reakcję i wystrzelenie do przodu w każdych warunkach. Wyobraźcie sobie, że startując pełnym gazem z pełnego zatrzymania, po jednym obrocie kół Porsche 918 już jedzie z prędkością 25 km na godzinę. W tym miejscu warto wspomnieć, że zgodnie z początkowymi wytycznymi we wrześniu 2013 roku Porsche 918 faktycznie pobił rekord czasu okrążenia na torze Nürburgring.
Nie dość, że o całe 14 sekund poprawił dotychczasowy rekord należący do Dodge'a Vipera ACR, to w dodatku jako pierwszy produkcyjny pojazd w historii przebił barierę 7 minut, osiągając finalnie 6 minut i 57 sekund. Z ciekawostek warto dodać, że podczas sprzedaży oferowano również akcesoryjny zestaw Weissach kosztujący dodatkowe 85 tysięcy dolarów. W jego skład wchodziła przede wszystkim redukcja masy dzięki lżejszym magnezowym felgom, obiciem z alkantary zamiast skóry i dodatkom z włókna węglowego na czele z lusterkami, tylnym spoilerem, dachem i powiększonym tylnym dyfuzorze. Co niezwykle ciekawe, okazało się, że większość nowych 918 w ten zestaw została wyposażona i paradoksalnie egzemplarze bez niego są na rynku wtórnym rzadsze. Podejrzewam, że skoro kogoś stać na auto kosztujące prawie $1 000 000, które dodatkowo trzeba eksploatować i ubezpieczać, to dopłacenie dodatkowych 85 tysięcy dolarów za nieco lepsze osiągi jest takim no-brainerem, sprawą oczywistą. Idąc dalej. Wnętrze pod kątem stylistyki dość typowe dla Porsche, poza kilkoma specjalnymi nutami. Jednoczęściowe fotele z włókna węglowego mają zintegrowane obicia z gołym karbonem. Charakterystyczny centralny panel sprawia, że wszystko co najważniejsze do obsługi mamy pod ręką, ale co ciekawe, nie znajdziemy tam nigdzie skrzyni biegów i jako takiego drążka skrzyni w ogóle nie mamy. Za selekcję biegów odpowiada ten mały przełącznik ze standardowymi pozycjami R, N, D i P. W samochodzie, który płynnie przełącza się między napędem spalinowym oraz elektrycznym i niezauważalnie wiąże je ze sobą, tradycyjne sterowanie skrzynią biegów traci sens, natomiast na torze, gdy zależy nam na samodzielnym kontrolowaniu biegów, cały czas mamy do dyspozycji łopatki przy kierownicy. Mamy przy niej panel z trzema przyciskami. Pierwszy to oczywiście tempomat, drugi służy do aktywowania manualnej zmiany biegów łopatkami, natomiast trzeci przycisk, oznaczony ikoną diamentu, nazwany jest jokerem i może służyć do czego tylko chcesz. Wewnątrz centrum multimedialnego możemy przypisać mu dowolną funkcję zarówno z kategorii multimediów, napędu, trybów jazdy itd. Fajny bajer.
A zbliżając się powoli do końca, w jaki sposób mogę podsumować Porsche 918? Prawdziwy, naładowany technologią kameleon. Rozumiem, że purystom wszystkie te skomplikowane systemy mogą przeszkadzać, ale dzięki nim zyskujemy to, co najlepsze z obu światów. Z jednej strony sprytnie zarządzając energią i niezauważalnie przełączając napędy w czasie codziennej jazdy, oferuje naprawdę ekonomiczną jazdę. Z drugiej strony, na szczęście, ogrom zaszytych w nim technologii, trybów jazdy itd. Nie zdominował prawdziwych sportowych doznań, czego przejawem jest zastosowanie wspaniałej, wysokoobrotowej, wolno ssącej V8. Jeśli tak ma wyglądać przyszłość motoryzacji, jeśli w taki sposób można pogodzić ekowymogi nowoczesnego świata, jednocześnie zachowując benzynę krążącą w żyłach i wznosząc osiągi samochodu na niespotykany dotąd poziom, to ja to kupuję.
Bright lights in the city, every sound has got me moving to the beat. Oh, my head won't stop spinning, electric energy, it washes over me. Oh, yeah.
W ten oto sposób przedstawia się pierwszy przedstawiciel Świętej Trójcy Hiperaut. Za kilka tygodni pojawi się kolejny i potem ostatni, dzięki czemu będziemy mogli je ze sobą porównać i przekonać się, który z nich jest najlepszy. Zanim to jednak nastąpi, to zapraszam Was do sekcji komentarzy, gdzie z chęcią poznam Waszą opinię, czy 918 według Was dobrze kontynuuje tradycję najlepszych i najszybszych modeli Porsche, czy jednak ta ilość i skomplikowanie technologii powoduje w środku taki mały zgrzyt. Bohater dzisiejszego filmu jest dostępny w bardzo wielu grach wyścigowych, które oczywiście w dobrej cenie kupicie na G2A, który jest partnerem tego kanału. Oficjalna odzież i gadżety powagowanych dostępne są w sklepie, który linkuję w opisie. Tam również znajdziecie opcję wsparcia kanału zarówno na Patronite, jak i bezpośrednio na YouTube. Natomiast jak zawsze po prawej stronie pojawiają się Wam inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie subskrypcja koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, trzymajcie się ciepło, cześć. Podobno na horyzoncie niedługo ma już się pojawić następca 918. Jak ten czas leci.